Dzień dobry, witam. Pasieka u Cygana. Tak, wcześniej nagrywałem jakieś krótkie filmiki z początku yy, produkcji, wytworzenia ula trzcinowego, korpusu trzcinowego. Tak, widać tutaj dzisiaj już nie jest on jeszcze dokończony, ale jest y, oczywiście skręcony, zadrutowany. Pozostało go jeszcze ładnie oszlifować. Tutaj te wykończenia ładnie z boku porobić, te deseczki, ale w ten sposób to się tak to wygląda. Myślę, że jak na pierwszy raz, a pierwszy raz w ogóle robię taki ul trzcinowy. Nie były też idealne materiały, bo to robiłem z tego, co mam, a tak naprawdę by trzeba było kupić po prostu w tartaku łaty, deski i wtedy to zupełnie inaczej by wyglądało. Jest możliwa zabudowa ciepła i zimna. Obie wers-, obie wersje. No, w zabudowie ciepłej jest większy luz między ściankami. Zabudowa zimna to no trochę tutaj za dużo trzciny może dałem i tak wychodzi na styk. No, ale ogólnie bardzo ładnie się prezentuje, mówię. Troszkę go trzeba dopracować, ładnie wyszlifować i naprawdę piękny korpus. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam.